Apokalipsa dzień po dniu. Oznaczenia bitewne. A wygląd szarańczy, podobne do koni uszykowanych do boju, na głowach ich jakby wieńce podobne do złotych, oblicza ich jakby oblicza ludzi i miały włosy jakby włosy kobiet, a zęby ich były jakby zęby lwów. Apokalipsa, rozdział 9, wiersze 7 i 8. Symbole na mapach wojskowych zostały po raz pierwszy użyte przez zachodnie armie po wojnach napoleońskich. Wraz z utworzeniem NATO w 1949 roku w Waszyngtonie armia amerykańska stworzyła ujednolicony zestaw znaków o różnych kształtach i kolorach do reprezentowania poszczególnych formacji wojskowych. Przyjaznych – niebieski prostokąt, wrogich – czerwony romb, neutralnych – zielony kwadrat i nieznanych – żółty czteroliść. Zgodnie z tematem siedmiu trąb, piąta z nich również została przedstawiona w kontekście wojennym. Prorok Joel obszernie wypowiada się na temat czasu poprzedzającego Dzień Pański, w którym nadejdzie wielkie moje wojsko, które przeciw wam wysłałem. Joel 2:25. Wygląd ich podobny do wyglądu koni. Joel 2:4. Wydają odgłos jak turkot rydwanów. Joel 2:5. Naród mocny i niezliczony. Jego zęby to zęby lwa, a zęby trzonowe ma jak srogi lew. Joel 1:6. Zauważmy, jak podobne są słowa Joela do naszego dzisiejszego fragmentu. Co ciekawe, armie arabskie były znane ze swojej lekkiej konnicy, zaś konie arabskie są jedną z najstarszych i najbardziej cenionych ras koni oraz znane z wytrzymałości i szybkości. Powszechnie wiadomo wśród Arabów, że turban mężczyzny reprezentuje jego godność lub tytuł. Czarne turbany są często związane z duchownymi osobami twierdzącymi, że są potomkami Mahometa. Natomiast mówi się, że sam Mahomet, założyciel islamu, nosił biały turban i od tego czasu to nakrycie głowy jest silnie utożsamiane z wyznawcami tej religii. W Piśmie Świętym korony symbolizują zwycięstwo. 1 Koryntian 9:25. Niektórzy widzą w tym również podbijających kolejne ziemie arabskich żołnierzy. Nawet na wojnie nosili oni coś, co stało się znane jako hełm z turbanem o specyficznym kształcie kopuły przypominającym arabskie nakrycie głowy. W opisie czytamy, że szarańcza miała oblicza jakby oblicza ludzi, co jeszcze bardziej wzmacnia symbolikę tych stworzeń nie jako dosłownych owadów, ale plagi wojowników. Muzułmańscy żołnierze znani byli również z tego, że nie obcinali włosów, aby były długie jakby włosy kobiet.
Zwróćmy również uwagę na fakt, komu pozwolono wypuścić tę szarańczę w pierwszej kolejności. Ma ona jakby zęby lwów, podobnie jak upadła gwiazda, diabeł, który jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. 1 Piotra 5:8. Złączmy się w krótkich słowach modlitwy. Drogi Boże, powierzam moją lojalność armiom niebios. Poddaję się Twemu boskiemu przywództwu. Jesteś jedynym władcą, któremu zawsze będę się kłaniać. Do dalszego studiowania. Pierwsza Księga Królewska, rozdział 8, wiersze od 37 do 40. Psalm 57, wiersz 4. Apokalipsa, rozdział 9, wiersze od 16 do 19.